Witajcie drodzy widzowie, po takich drobnych mankamentach związanych z Frapsem i z YouTube'em wracamy tutaj na moje stanowisko malarskie i ja nienawidzę nawet teraz, zagubiony, osamotniony, zasługujesz na to, grób dla ciebie, dokończ go. Ważne, żeby dokończyć obraz. To jest na nasze zadanie naszego artysty sprzed kilku wieków. No i jak widać, o tak. Potrzebowałem słoika i plastikowych rurek, zdarzało mi się odsysać benzynę, wiedziałem. Czyli to było ogólnie w poprzednim odcinku, to co żeście widzieli, zdobyli, tutaj zdobyliśmy fragment skórny, <laughs> czyli no, no coś tam. Tu zdobyliśmy materiał, czyli dzięki któremu będziemy mogli malować. To reszta jest niedostępna. No i co dalej? No dalej to musimy przemierzać... Zaraz, czy to było lustro? Świetnie. Lustro, w którym nie ma pieprzonego odbicia naszego. No i dobra, nieważne. Dom, który za każdym razem zmienia się. Zmienia otoczenie, straszy otoczeniem. To, co się tutaj wyrabia, drodzy widzowie, to jest nic innego jak... Kurwa mać. No i już się zaczęło. Zawiał wiatr, mimo że są okna szczelnie zamknięte. I spierdzieliła się waza. No ale do-, dobra, idziemy dalej, no. No, dobra. Nie ma co dalej biadolić. Otwieramy drzwi. Na samym środku. O, i te obrazy przerażające. Nie wiadomo, czy nam tutaj zaraz jakaś postać z obrazu nie wyjdzie. Wow, wow. Cholera. Dobra. To było bardzo fajne. Niezły zabieg ogólnie. Ale my chyba dalej nie możemy przejść, prawda? No bo skoro nam tutaj ten fortepian zawadza, to no to dobra, to musimy sprawdzić, czy jest coś dalej obok. Porozglądać się troszeczkę. Oj, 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 może tutaj coś w książkach znajdziemy. Hmm. No, no, no nie wiem dalej. Hmm. Wow. Wydaje mi się, że większość obrazów jest znana. Te wszystkie dzieła, które tutaj wiszą, znajdujące się w tym domu. Chyba będziemy musieli się cofnąć.
Tak. Tak jak sądziłem. Będziemy musieli się cofnąć i być może otworzyć tutaj, a tutaj nic nie ma. Nie. Ale warto eksplorować, warto sprawdzać każdy zakątek, bo nie wiadomo, na co trafimy w końcu. Jak nie na naczynia, to na jakieś, na jakąś garderobę. O nie, to wygląda już podejrzanie. I ona strzeli pewnie. Nie, nie strzeliła lampa. Dobra, otwieramy. Blokada twórcza. Czyli to jest po prostu tak zwany brak weny. A jak się odwrócę, to pewnie coś mi tu wyskoczy? Nie. Wow. Brak weny twórczej. To jest właśnie blokada twórcza tak zwana. Może teraz? Halo? Halo? Jest tam ktoś? Hm. E! Co? Ja nie mogę. Ale ta gra się bawi po prostu mną. Każdy... <laughs> O fuck. I wydaje mi się, że teraz będzie się w chuj działo, a czuję, jak mnie ciarki przechodzą. Wow! Boże, to jest niesamowite, naprawdę. Jak ta, jak te skrypty są genialnie zaprogramowane i napisane tak, aby w odpowiednim momencie otoczenie się zmieniało. W ciemności wszystko się wydaje inne, prawda? O, kufer. A, zamknięty. Mamy tutaj obrazy, ale te postacie są bardzo niepokojące z tych obrazów, które na nas spoglądają. O, można tak łatwo powiedzieć, że, że jest wszystko ok, że one się nie poruszają, ale tu chodzi właśnie o tą wyobraźnię, która, która porusza nas, graczy tutaj. Właśnie na tym polega ta gra, że masz się... O! O! To było... No nieźle. Jest coraz lepiej, widzę. Zauważcie, że ściany są wyłożone jakimś takim dziwnym płótnem, tak, takim jakby miało to na celu przedstawiać umysł. Może to się dzieje w umyśle tego malarza, że to wszystko, co my przechodzimy, to jest jego wizja, jego umysł i wszystkie elementy układanki tak naprawdę tego obrazu, dzieła skończonego. Wow. Zajebane książkami. To jest e, nic innego jak chęć ukończenia obrazu. A może poszukujemy w głowie jakiegoś obrazu, który został zapomniany? A my zlepiamy to? Nie wiem, ciężko mi określić, ale można mieć kilkaset pomysłów, ślepi głupcy.
Dobra, za oknem nic nie ma. Wiadomo tylko, że deszcz pada, tak? Ale ogólnie fajnie to wygląda.
Ugly.
Obrzydliwy?
Ugly.
Obrzydliwy?
You ordered a true portrait, so that's what I painted, you fucking pleb.
No, wieś prawdziwy portret taki właśnie namalowałem. Ty jebany prostaku!
Maybe I need to kick some artistic sense into your stupid face!
No i <laughs> w ten tępy ryj zmysłu artystycznego. Wow. Robi wrażenie. Robi wrażenie to, co się tutaj dzieje. Idioci. Ślepi głupcy. Ignoranci. Ślepi głupcy, idioci, bla, ignoranci. Ale co tutaj pisze? Na pewno coś tutaj musi pisać. Albo z tym związane coś musi być. Nie wiem, na ziemi nic nie leży takowego, tak więc... No, do, dobra, idzie. Niewdzięcznicy? No, no tak, dobra. Na tym obrazie nic się nie dzieje ogólnie, oprócz tych okularów, które znaleźliśmy. No, no, no dobra, to idziemy dalej. I znowu nam się otoczenie zmieniło? A nie, jednak nie. Czyli chodźmy tędy, tak? Witamy i zapraszamy. Tam na dole jest jakiś gabinet? No, tak się prezentuje to. O, come on. I muszę znowu zejść na dół? Dobra, no tak, nie ma innej opcji drogi. Więc idziemy i pewnie znowu mi tutaj zaraz coś wyskoczy i chyba narobię w gacie, ponieważ ja wiem, że tutaj nic nie wyskoczy i to dom się sypie tylko i nic więcej. A, no ale dobra. Co my tutaj mamy? E, nie mamy żadnych ważnych listów, żadnych zdjęć, niczego innego. No, drabina się przesunie? Haha, raha. E, da się wyjść po drabinie. No, jestem pod wrażeniem. Dobra. Przejdźmy dalej. Wow, mgła w korytarzu? A może ktoś... Co to za dziwny dźwięk? Taki jakby telefon niedorobiony. Hmm. Aha, jest telefon. Tak jak sądziłem. Dźwięk przerywanego telefonu. Dobra, no nic, no idziemy dalej. Możemy trochę kroku przyspieszyć. Tutaj mamy znowu jakieś piękne arcydzieło. Hmm. Wydaje mi się, że stąd musiał telefon spaść. Tak, tak jak sądziłem. On ciągle dzwoni. Telefon spadł. Ale zaraz, my przechodzimy ciągle na jednym poziomie, a jednak jest różnica wysokości, bo przed chwilą byliśmy niżej. Nagle się znajdujemy wyżej. Ej, zaraz. Czy to jest jakaś pętla?
Może powinniśmy odebrać ten telefon? No ale nie mamy interakcji żadnej przeprowadzonej z nim. Dobra, sprawdźmy. Idźmy jeszcze kawałek dalej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Dobra, jesteśmy tutaj. Znowu jest ten obraz. Idziemy dalej i... Tak, wiedziałem. Coś czułem, że zostaniemy zamknięci w tej pętli. Telefon się składa. Tak. No ale nic się nie dzieje poza tym. Dobra, może się cofnijmy w takim razie. Bo... Wow. Czyli jednak <laughs> odwróciliśmy, idąc w przeciwnym kierunku, tak jakby odwróciliśmy działanie czasu. To jest naprawdę niesamowite. Teraz spadł nam telefon z góry. To ma sens. Dobra, ruszamy dalej. No. Przyspieszmy troszkę kroku zatem. No i teraz to ja już nie wiem, gdzie jestem. Jeśli będzie znowu zagadka z telefonem, to chyba... Nie, czyli jednak rozwiązaliśmy to. Dobrze, że cofnąłem się. O, a co nam tutaj kapie? A nic. To jest chyba wino rozbite. Niespokojne wspomnienia. No tak jak... Uff, ho, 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 ho. Co to było? Co to kurwa było? Wow, nie wiem. O, fuck. Znaczy, my się znajdujemy na suficie teraz? Chore wspomnienia. Tak, to jest... Ta gra jest chora. Może pstryczek naprawi to. Tak, o, właśnie, właśnie tego nam było trzeba. Drzwi zamknę w pizdu, bo ja nie ufam drzwiom po prostu. Tutaj największym wrogiem są drzwi. Co tu pisze? Trzepoczą horror cicho, nieustannie trzepoczą, jedzą inne szczury? To chyba jakiś gatunek nadszczura, skoro je inne szczury, a wyglądą na latające. Tam, taram, tam. O, znowu okulary. Są pewne elementy, które naprawdę są potrzebne. E, znaczy nie wiem, są potrzebne. To raczej chodzi o elementy, które widywaliśmy wcześniej. Na przykład te okulary, one się znajdują tutaj. Dobra, no to ruszę. W, tutaj w, w tej małej biblioteczce nic nie ma. Podejdźmy do tu winiacze jakieś albo inne specyfiki. No i teraz mamy to samo. Dobra, no to ruszamy dalej, tak? Mamy kolejne drzwi przed sobą, kolejny korytarz i...
Nie bój się, Marcin, kiełbasiarzu, kiełbaso, nie bój się. Wow! Cofnęło nas. Idziemy dalej. Płaczą-, płacząca kobieta? Dlaczego padliśmy na kolana? I znowu ściany są tak jakby przepalone. O, tu coś leży. O, butelka. Pewnie nic nieznaczący element gry. Jedziemy na kolejne piętro. Pytanie, czy do góry, czy na dół?